Dzień dobry, Dawid Kumor, B H P i Szkolenia. Zostajemy w temacie wypadków. Tym razem nie wypadek przy pracy, ale wypadek w drodze do pracy, z pracy. Nasze przepisy mówią o takim wypadku, podają nam definicję takiego wypadku. Trzy rzeczy muszą być, żeby taki wypadek się zdarzył. Po pierwsze, musi być jakaś przyczyna zewnętrzna. Druga rzecz, musi to być wypadek na trasie najkrótszej między moim domem a moją pracą. I trzecia, ta trasa musi być nieprzerwana. Trzecie, trzeci warunek, ta trasa musi być nieprzerwana. Na starcie, co zrobić zaraz po wypadku w drodze do pracy, z pracy? Zgłosić przełożonemu. Zgłosić przełożonemu, że taki wypadek miał miejsce, spisać sobie jakieś oświadczenie, wziąć kartkę i opisać, co było, gdzie i jak. W dniu tym i tym wychodziłem z domu i wtedy stało się to i to. Dobrze by było, gdyby był jakiś świadek tego zdarzenia. Prościej jest dużo, kiedy są służby, pojawiają się na tym miejscu zdarzenia. Jeśli jest jakaś policja, karetka, no to jest w ogóle prościej, bo e, mamy jakieś dokumenty zewnętrznych podmiotów, które potwierdzają to, o czym mówimy, ale zasadniczo one nie są potrzebne. Wystarczy to nasze oświadczenie, w tym i w tym dniu stało się to i to, jakiś dokument medyczny, żeby potwierdzić, co mi się faktycznie stało. No i, i tyle. I zgłaszamy przełożonemu. Przełożony powinien y, spisać kartę wypadku w drodze do pracy, ewentualnie wysłać ją do zusu, jeśli jest taka potrzeba, jeśli to jest mały pracodawca. Eee, te warunki. Trasa nieprzerwana i trasa najkrótsza. Trasa nieprzerwana. Ja wiem, że widzieliście, jeśli poczytacie, jeśli wpiszecie w wyszukiwarkę temat wypadku w drodze do pracy z pracy, to znajdziecie mnóstwo wyroków sądowych, gdzie sąd, nawet najwyższy, stwierdził, że przerwana trasa z tytułu jakichś tam niezbędnych potrzeb życiowych, że on odbierał dzieciaka z przedszkola, że udzielał pomocy na drodze komuś i dlatego się to wtedy stało, dlatego ten wypadek w drodze pra- do, do pracy miał miejsce, że to jest do zaakceptowania. Nie patrzcie na to. U nas w kraju nie ma prawa precedensu. Oświadczcie to tak, jak to było, czyli że to była trasa najkrótsza, nieprzerwana. Nikt tych oświadczeń nie będzie podważał. Nikt nie ma interesu w tym, żeby to podważać. Tak jak oświadczycie, tak będzie. Dobrze, żeby był jakiś świadek. Przykład. Wychodziłem, przyjechałem już do domu, pod blokiem, tam się wywróciłem, skręciłem kostkę. Widziała to z okna moja żona, która akurat y, machała mi, czekała na mnie, aż ja przyjdę. Nie? I ktoś co, będzie podważał? Panie, ale to była trzecia nad ranem, co ona robiła w tym oknie? Ona zawsze na mnie czeka, jak ja przychodzę z pracy. I oświadczenie żony. W dniu tym i tym widziałam, jak mąż się wywrócił yy, i skręcił kostkę, nie?
Nie zachęcam Was, broń Boże, do tego, żebyście kłamali, bo to jest nie w porządku, ale opisać to po prostu tak, jak to było. Najkrótsza trasa. Tu może być faul, może to być najlepsza trasa, bo ja mogę mieć na przykład jakąś dwupasmową S jeden dalej, ale może to jest lepsza trasa, dużo lepsza niż przez jakieś wioseczki, szczególnie zimą, bo ta S jeden będzie odśnieżona, a tutaj będzie nieodśnieżone. To jest do zaakceptowania, że ta trasa była najlepsza. Weźcie pod uwagę to, że czasami podróżujecie transportem, że to jest jedyna moja trasa, nie? Że autobus jedzie może dookoła, ale ja tą trasą zawsze jeżdżę, to też jest w porządku. Problem jest tylko, jak ta trasa jest przerwana, jak, jak karetka was wzięła spod parkingu z Tesco. Nie? Czemu tam spod parkingu z Tesco akurat? No, można się zastanowić, bo tam się przesiadaliśmy do jednego auta, tam zostawiamy cztery samochody, się jedziemy jednym pod firmę, bo pod firmą jest mały parking. Jest jakieś wytłumaczenie tego też, ewentualnie. Więc yy, trzeba to tak opowiedzieć, żeby się zgadzało. Najkrótsza, nieprzerwana trasa. Jeśli się Wam coś stanie, zgłoście to. Jakie benefity po wypadku w drodze do pracy, z pracy? Nie ma tu odszkodowań z zusu za ten trwały uszczerbek na zdrowiu, ale jest sto procent chorobowego, więc choćby po to warto by się takim wypadkiem zainteresować. I tu znowu, jak jesteście na długim chorobowym, to to ma znaczenie, na krótkim nie ma. Ale po wypadkach w drodze do pracy, w gruncie rzeczy to są dwa rodzaje wypadku. Pierwszy to jest wszedł i skręcił kostkę, a drugi wypadek w drodze do pracy to by miał, miał jakiś wypadek samochodowy, jakiegoś dzwona autem porządnego. No to wtedy mm, trochę dłużej jesteśmy na chorobowym, wtedy zdecydowanie trzeba się o to postarać i po, przejść tą procedurę powypadkową. Szkoda się pozbawiać tych świadczeń. Dziękuję Wam serdecznie za wysłuchanie. Życzę Wam bezpiecznej pracy. Do zobaczenia, do usłyszenia.